Siemano, witam was w filmie poświęconym oto tym pięknym robaczkom karmowym. To są mączniki, mączniki młynarki. Wyglądają tak o. To jest już dosyć, dosyć taki duży. One, one są takie tutaj w średnim wieku. E, I ogólnie czemu to nagrywam? Nagrywam to z tego powodu, że dużo ludzi pisze na forach społecznościowych właśnie poświęconym tutaj terrarystykom, yy, czyli spiderom, tak dalej, tak dalej, tak dalej, że yy, jak hodować te właśnie mączniki, żeby one nie czarniały, żeby były zdrowe, żeby były przede wszystkim pyszne dla naszego pupila. Yy, bardzo łatwa sprawa. Bierzecie sobie, kupujecie takie właśnie robaczki w zoologicznym czy tam gdzieś i yy, po prostu je przerzucacie do tego wiadra jakiegoś lub miski, nie wiem co tam macie. Właśnie, żeby tutaj były właśnie ta taka, yy, jak to nazwać? E, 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 to jest, to jest, to jest, to jest, to jest te płatki owsiane to są. I ja tutaj gdzieś je mam, więc mogę wam pokazać od razu, że one wyglądają w ten oto sposób. Ja je kupiłem w Biedronce, dużo nie kosztują, bo, bo dużo nie kosztują, a, a dobre są. Takie oto płatki fajne. I tu jest pół kilograma, więc na spokojnie wam wystarczy. Tutaj jest y, dwieście pięćdziesiąt gramów, więc jest bardzo dobrze. Czekajcie, jak tutaj to zrobić tak ładnie statywem. Hop. O, jest pięknie teraz. Pięknie to wszystko widać. I ogólnie z takich robaczków tworzą się pocz-, poczwarki po czasie. Jak wyglądają poczwarki? Poczwarki wyglądają w ten sposób. One są ogólnie nieruchome totalnie. Yy, I one po prostu sobie tak stoją tak z dwadzieścia dni. Zależy to od temperatury, bo jeżeli macie tak na przykład trzydzieści trzy stopnie, czyli to jest bardzo dobra temperatura do rozwoju ich, to szybko wam wyjdą, wtedy żucz-, żuczki się z nich zrobią, a jeżeli macie taką pokojową temperaturę, to tak sobie poczekacie te piętnaście dni, dwadzieścia. Yy, przynajmniej u mnie tak jest. I ja tu ogólnie mam jeszcze, yy, mam tutaj takie żuczki. Takie żuczki, co właśnie, yy, są z tych poczwarek. I te żuczki wyglądają tak o. Pokażę wam teraz w miarę takiego świeżego tutaj. Tak właśnie wygląda świeżutki. I one są mega małe, bo w porównywaniu do palca jest serio malutki, sami zobaczcie, że no jest mega mały. I tutaj jest ich tak, no trochę ich tutaj jest, one się tutaj rozmnażają i tu składają jaja. Jaja z kolei przy, przyklejają jakby do tych właśnie płatków, albo jeżeli tutaj jest na przykład jakieś jabłko im czasem włożę, to po prostu do tego jabłka przyklejają je.
I po czasie z tych jaj wykluwają się takie właśnie oto małe robaczki. Ale oczywiście one nie są takie duże jak teraz, bo one wtedy mają około mniej więcej dwa milimetry, trzy milimetry. I wtedy właśnie po wylinkach, wylinki to jest jakby coś takiego, że rzucenie skóry dla niedoświadczonych. Może tutaj jakoś ja, może tutaj, o, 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 o. Nie, nie załapie mi tego aparat. Ale tak właśnie wygląda skóra, taka jakby po prostu zrzucona skóra z takiego owada. Z takiego robala brzydkiego. No i tak to właśnie na tym polega. Yy, może wam wrzucę na koniec taki filmik, jak właśnie yy, z takiej poczwarki, jak tutaj jest, tworzy się taki właśnie żuczek, bo ostatnio nagrywałem w speedzie, więc jest szybsze tempo jakby. <laughs> Jejku, w ogóle sorry, że tak się zacinam, ale to jest serio druga nagrywka i trochę się stresuję, trochę nie wiem co mam mówić. Yy, no i trochę lekko chory jestem. No. Yy, I tak to działa. I co wam tu jeszcze mogę pokazać? Na razie wam tutaj pokażę te robale. Yy, mogę wam jeszcze pokazać... E, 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 e. Już wam teraz nic nie mogę pokazać. Chciałem nakarmić wam przy was ptasznika, ale tak jak mówiłem we wcześniejszym filmie, on jest serio teraz mega, mega najedzony. Ostatnio zjadł takiego całego, chociaż to jest L jeden, to, to jest podziw. On tam latał z tym robalem tak długo, tak się z nim męczył, ale całego wpierdzielił. Zajęło mu to dosyć sporo czasu, bo chyba dwa dni aż. E, no ale co, jest teraz tłuścioch. No i, i co? I to chyba tyle w odcinku. Jeszcze teraz rzucę zaraz właśnie to przyspieszone tempo w, z rozwoju właśnie poczwarki w żuczka. Yy, I, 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 i o, jeszcze poruszę tutaj kwestię tego, jak karmić te właśnie tutaj robale, te, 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 te wszystkie. Otóż po prostu wrzucacie tu albo ziemniaka czasem, jakiegoś pokrojonego ziemniaczka, nawet nie trzeba tego dużo, tak, nie wiem, połowa ziemniaka na plasterki czy coś, po prostu wrzucacie im, one spokojnie to zjedzą, nie przejmujcie się, jak tego długo nie będą jeść. Po prostu jeżeli tam jakiś osad będzie się na tym ziemniaku osadzał już, to wyciągacie te ziemniaki, yy, oczepujecie je właśnie z tych robali, bo czasem lubią się po prostu do tego przystać jakby. Yy, i wyrzucacie te ziemniaki, wtedy dajecie im tak pięć sześć dni przerwy, po czym jabłko im wrzucacie czy coś takiego, żeby też miało jakiegoś owocka. Yy, czasem można dać im nawet białko, bo tutaj właśnie białko jest istotną rzeczą do nich. Jeżeli one nie mają białka, to jakby same siebie zjadają, co jest mega niedobre. O, a tutaj widać, że możecie tu zobaczyć tego tuściocha, co wam tutaj pokazuję. Yy, dokładnie to tego tu.
Że on jest y, już w ostatniej fazie raczej wylinkowej i że teraz już raczej będzie taki żuczek właśnie, znaczy poczwarka najpierw. No. I to tyle chyba już, no. Więc jeżeli wam się spodobało, to zostawcie kciuka w górę, subika i napiszcie jakiś fajny komentarz, co byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku.